Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na drugą część OPENBOX z AliExpress. Film, na który każdy czekał. Ja również sama czekałam, kiedy już go w końcu nagram i kiedy zacznę używać te rzeczy, bo tak naprawdę póki Wam nie nagram filmu, to ich nie używałam. Tak już mam. Więc dobra, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią paczek, to już jest ostatnia część. Po prostu tak jak Wam mówiłam wcześniej, stwierdziłam, że lepiej będzie, jeżeli nagram dwa krótsze odcinki niż jeden długi. Wiedząc, jak było poprzednio, jak robiłam takie właśnie filmy. I tak jak Wam wspominałam, dwie paczki do mnie nie dotarły niestety. Jeżeli nie widzieliście poprzedniej części, to serdecznie Was zapraszam. Tu u góry gdzieś Wam się pojawi link bezpośredni, także zapraszam do obejrzenia pierwszej części. I jeszcze przypomnę, że to są typowo produkty, akcesoria do paznokci. Także dobra, zaczynamy, żeby nie było zbyt długo, bo znowu się rozgadam na początku i film będzie trwał długo. Lecę po kolei znowu. Pierwsza paczuszka, taka malutka. I co my tutaj mamy? Aha. Muszę wszystko wyjąć. Tutaj mamy, słuchajcie, folię. Folię. Aha, to tak Wam pokażę. Folie transferowe. Ja generalnie tutaj nie wiem, ile jest tych folii. Generalnie w każdym opakowaniu są po dwie folie. 14 tych folii jest tutaj. Tak, w każdej folii są po dwie takie folijki, w każdym opakowaniu różnego rodzaju, koloru. Ja sobie je zamówiłam, kiedyś już próbowałam na zwykłych lakierach, ale to nie wychodziło. A teraz, skoro używam hybryd, stwierdziłam, że spróbuję. Oglądałam filmy na ten temat i rzeczywiście to jest niby proste. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Także dam Wam znać, jak to się sprawdza. Ale wiecie, ja lubię kombinować i coś tam robić. Kolejna paczuszka jest taka malutka, żółciutka. Tak jak mówiłam Wam, w takich właśnie przychodzą zazwyczaj paczki z Ali. I tutaj mamy podstawki takie białe, zaraz Wam je otworzę. Takie zwykłe, najzwyklejsze plastikowe podstaweczki, słuchajcie. Ja sobie te podstawki kupiłam, bo to jest, słuchajcie, zestaw 5. Nie można było kupić pojedynczej, tylko zestaw 5, ale w sumie dobrze. Ja sobie je kupiłam właśnie w momencie, kiedy nakładam cyrkonię na paznokcie, czy w momencie, kiedy chcę na przykład, nie wiem, pyłek na paznokcie, brokat na paznokcie, obsypać paznokieć brokatem, może tak to powiem, to wtedy po prostu mogę sobie to robić nad tym właśnie nad tym podstawką. Dodatkowo jak na przykład chcę robić jakiś wzorek kolorami, czy też jakieś inne tam rzeczy, że muszę wziąć dodatkowy lakier, to zawsze ten lakier na kartce papieru, wiecie, krople tam daję, a tak mogę użyć tego. No i mi ogólnie zależało, żeby mieć jedno takie, no ale tak jak mówię, pojedynczych nie było, było tylko w zestawach. Były też trójkąty albo właśnie takie okrągłe. Ja się zdecydowałam na okrągłe i tak jak mówię, mam tutaj w zestawie 5 sztuk. Także fajnie. To jest taki zwykły plastik, to nie było drogie. Poniżej funta to kosztowało. A to taki zwykły plastyczek, ale myślę, że przydatny. Zobaczymy. Dalej, kolejna paczuszka, też taka żółta mała. I tu mamy, słuchajcie, dwa lakiery Elite 99. Ja tych lakierów nigdy nie używałam, znaczy w ogóle marki Elite 99 nie używałam. Tak się prezentuje opakowanie. I tutaj akurat jest fajne, bo tu mamy kropeczkę i widać, jak ten kolor wygląda. Też zresztą na opakowaniu jest pokazane. Ale generalnie to jest taki neonowy róż. Także zobaczymy. I wiecie, co Wam powiem, że wkurza mnie w tych lakierach właśnie to, że one mają numerki pod spodem. Bo jak ja mam te lakiery postawione, to jak na przykład w przypadku lakierów Semilac, one mają tutaj z zewnątrz, to ja po prostu widzę, jaki kolor chcę, tak? A w przypadku tych lakierów muszę każdy brać i sprawdzać na dole kolor. Także lepiej by było, jakby miały u góry, ale dobra, ja sobie z tym poradzę, po prostu wytnę jakieś z takich naklejek mam właśnie i sobie u góry napiszę te kolorki. Także tu mamy taki kolorek. A drugi jest też taki neonowy bardziej. Na lato idealny. I tutaj mamy taki zielony. Tu właśnie jest ta kropeczka, to jest też fajne. No, on jest taki zielony, ale bardzo rażący. Także fajne, takie neonowe kolorki sobie wzięłam. Jeżeli uda mi się zrobić dzisiaj wzornik, to Wam pokażę, jak wyglądają te lakiery na wzorniku, ale nie wiem, czy wszystkich tych lakierów się uda zrobić, bo powiem Wam, że mam ich więcej. Ale to tak, wiecie. Dalej, kolejna paczuszka. A, i tutaj mamy, uwaga, uwaga, 4 produkty i są to, słuchajcie, Spider Gel. Żele takie, wiecie, bardzo ciągnące się, do takich zdobień po prostu. Takie jak pajęczyna, o. I ja tutaj mam 4 takie żele. To też był zestaw jeden, znaczy dwa zestawy, bo po dwa kolory. I ja tutaj mam srebrny, czarny, biały i złoty. Także zobaczymy też, jak się sprawdzą.
Jedno takie opakowanie, Wam powiem, ma... Nie powiem, bo nie jest napisane, ale to jest jakaś firma Francesca. Także nie wiem. Kolejna paczuszka. Taka malutka. I co my w niej mamy? Kolejny lakier, słuchajcie. Tym razem też Elite 99, ale to jest bardziej chyba taki nudziak. I tutaj oczywiście też numerek na dole. I on ma takie opakowanie nudziakowe, więc chyba to jest taki kolor, mi się wydaje. Zobaczymy. A nie, to jest zielony. <laughs> Zielony. Słuchajcie, wiecie co? Taki zielony kolorek. Wiecie co, ja Wam nie będę tych kolorów pokazywać, bo te lakiery, jest ich tak dużo tam w środku, że one mi mogą wylecieć. Tak jak mówię, zobaczycie na wzorniku, jak zrobię, bo teraz jak wyciągałam pędzelek, to po prostu prawie mi ten lakier nie wyleciał. Dobra, tutaj kolejna paczka. I tutaj mamy, słuchajcie, waciki bezpyłowe. Są to waciki, które jest ich tutaj 900, pamiętam, kupiłam. I one są już pocięte, po prostu każdy jest osobna. Ja nie wiem, jak one wyglądają, bo ja nie otwierałam ich, ale widzę, że są może trochę cięższe niż te z Semilac. Ja teraz cały czas używam te, które kupiłam na samym początku. Kupiłam dwie takie duże rolki, 1000 sztuk z Semilac, tylko że one były w rolkach i je trzeba samemu rozwijać i one są dosyć takie grube. I zauważyłam, że czasami po prostu te warstwy się rozwarstwiają i po prostu to nie jest fajne w użyciu, ale generalnie no nie zostawiam żadnych pyłków. Te podobno też są bezpyłowe i tutaj mamy 900 sztuk i one już są pocięte, przygotowane do użytku. Tu nawet jest napisane, jak je otwierać, więc chyba tu jest zrobiona dziura generalnie, ale ja i tak będę je miała w kuferku. Także sobie wzięłam, bo mi się właśnie te, które mam, kończą, a chciałam przetestować inne. Szeleszczy i szeleszczy. Dalej, kolejna paczuszka, taka malutka. Jeszcze, jak można powiedzieć, zaklejona. O. I to, słuchajcie, jest coś, nad czym myślałam już bardzo długo. Tylko nie mogę teraz wyjąć. O! I to jest coś takiego małego. To jest, słuchajcie, rolka do naprawiania paznokci, teoretycznie. To jest taka biała rolka do naprawiania paznokci. Generalnie, jeżeli nam się nadłamie paznokieć lub nawet złamie, tam było pokazane, chociaż jak mi się złamie, to ja po prostu przedłużam go. Ale generalnie, jeżeli się lekko nadłamie, nie chcemy go przedłużać, tylko zostawić tak jak jest, to ja zazwyczaj używałam sposobu z torebką od herbaty. Natomiast właśnie widziałam na internecie, że jest coś takiego jak taki papierek.
I to po prostu nakładamy na całą płytkę paznokcia, a potem normalnie tak jak robimy stylizację i to właśnie powoduje, że ten paznokieć nam nie pęknie bardziej. Jestem strasznie tego ciekawa, bo już dawno chciałam to przetestować, czy to rzeczywiście działa. Także może nagram Wam film na ten temat. Tylko że wiecie, na zdjęciu to było takie duże, mi się wydawało, a to jest takie małe dosyć. I tutaj ogólnie jest, to chyba tutaj się otwiera w ogóle nawet, a ja otworzyłam inaczej. No ale tak, no i tu jest napisane, że to jest ogólnie na tej rolce jest jeszcze jakaś warstwa wierzchnia i tą warstwę trzeba ściągnąć i użyć tylko ten właśnie papier właściwy. On nie jest jakiś gruby, bo ja widziałam na internecie. I mamy go obciąć tak, jak potrzebujemy i tyle. Więc zobaczymy, czy to się sprawdza, czy jednak jest lepsza torebka od herbaty. Jestem strasznie, strasznie tego ciekawa. Chyba najbardziej ze wszystkich rzeczy, które kupiłam. Ale na razie póki co nie mam problemu, więc myślę, że na razie tego nie użyję. Kolejna paczka tutaj w kartoniku, to przyszło w kartoniku i tutaj są lakiery, to wiem, bo właśnie lakiery przyszły w takim kartoniku. I pierwsza paczka z lakierami, słuchajcie, przyszła już po tygodniu. I bardzo dobrze są zapakowane, tak jak mówię, oprócz kartoniku w środku jeszcze są w takich torebkach i jeszcze w środku w folikach. I tutaj mamy raz, dwa, 8 lakierów. I to są też H&M, ale inna wersja niż ja posiadam. One mają bardzo fajne butelki, bo mają butelki, na którym od razu widać, jaki to kolor. Oczywiście numerek jest napisany z tyłu, ale są właśnie butelki takie w kolorze właśnie lakieru, więc fajnie. Jak najbardziej. Tu mamy taki. Ja tak jak mówię, ja Wam to wszystko pokażę na wzorniku. Jak mi się uda, to zrobię to teraz, ale no mam dużo tych lakierów. Tutaj taki. Więc nie wiem, czy po prostu uda mi się wszystkich. Jeżeli nie, to zrobię chociaż Wam część, a część pokażę Wam po prostu we vlogu. Tu taki fajny on jest, taki z brokatem. O, ten mi się też podoba, taka jasna zieleń. Żółty. Ten też piękny. W ogóle te lakiery są naprawdę przepiękne. I taki. Także będziemy testować i będziemy patrzeć. Kolejna paczuszka. Tutaj. Ciężka trochę. I tutaj mamy pilniki.
10. Ja sobie tym razem wzięłam inny kształt. Zazwyczaj biorę albo takie banany najczęściej brałam, a teraz sobie wzięłam taki kształt 100 na 180 standardowe. Ja kupuję właśnie często właśnie na Wishu, czy na AliExpress, czy na eBay nawet pilniki, dlatego że ja lubię często wymieniać pilniki, więc wiecie, więc mi to nie robi różnicy. Zresztą ja i tak bardziej frezarkę używam, ale pilniki zawsze są przydatne, więc tak. I kolejna paczuszka, taka duża. I tutaj mamy też zapakowane o tak. I to są też pędzelki, tylko jest ich tutaj 15. I to są pędzelki też do zdobień. Ja ich Wam nie będę już wyciągać, bo ich jest za dużo. Takie pędzelki do zdobień, jest ich tu 15, fajne. Mam nadzieję, że teraz będę robiła ładne zdobienia. Zobaczymy. Tak jak Wam mówiłam w poprzedniej części, ja mam pędzelki do zdobień z Funciaka, ale ich tam nie ma zbyt dużo, tam chyba 5 było. No i one takie, wiecie, no są przydatne, ja nie mówię, ale zawsze można mieć więcej. I ostatnia paczka, słuchajcie, to jest też kartonik, co oznacza, że tam są również lakiery, bo właśnie dwa takie kartoniki do mnie przyszły. Słuchajcie, padła mi bateria, wymieniłam baterię, zaczęłam do Was gadać ponownie i okazało się, że skończyła mi się pamięć na karcie, więc musiałam wymienić również kartę. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Skończyliśmy na pudełku z lakierami, jest tutaj 12 lakierów. I są to lakiery H&M, te takie, które ja już posiadam, w tych takich klasycznych opakowaniach, mogę powiedzieć. Nie wiem, czy to są klasyczne, czy tamte drugie są, nie wiem. W każdym bądź razie tutaj nie widać koloru, tylko jest oczywiście numer pod spodem, więc ja nie będę Wam ich otwierać i pokazywać każdego koloru z osobna. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić wzornik, albo chociaż częściowo, i Wam na koniec tego filmu pokażę na wzorniku, jak to wygląda. Natomiast tak jak mówiłam, jest 12 tych lakierów i ta paczka przyszła jako pierwsza. To by było na tyle już, kochani. Pokazałam Wam wszystkie paczki, całe moje zamówienie z AliExpress. Tak jak mówiłam, dwie paczki nie dotarły, no trudno. Zamówię to jeszcze raz może na eBay, tym razem, żeby było szybciej. No i dodatkowo muszę kupić nowy kuferek, bo w mój się nie zmieszczę już z tymi wszystkimi produktami. Ale cieszę się, że już ten film nagrałam, te dwie części, bo mogę zacząć te rzeczy używać. Akurat teraz zrobiłam dopiero sobie paznokcie, więc dopiero za 2 tygodnie zacznę używać, ale będzie. Na bieżąco będę Wam dawała znać, jak się te produkty sprawdzają. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie mi znać, co się Wam najbardziej spodobało z moich zakupów. Mi się generalnie wszystko podoba. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja zapraszam Was już dzisiaj na moje kolejne filmy. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!